Dzisiaj coś na jesienno-zimowe wieczory dla tych, którzy wolą się kurować metodami bardziej tradycyjnymi. Zapraszam na Hot Toddy, jeden z najbardziej znanych koktajli serwowanych na ciepło. Alkohol, który wykorzystamy, to szkocka whisky. Możemy użyć charakternej single malt lub tej zwykłej blended mieszanej. Ja wykorzystam tą drugą. Do szklanki z uchem, jeżeli takiej nie posiadamy, może być zwykły kubek od herbaty. Wlewamy około czterdzieści mililitrów szkockiej whisky. Następnie dodajemy pokruszony cynamon, laskę cynamonu. Wcześniej potraktowałem ją młotkiem. Kilka goździków. Następnie dwie, trzy łyżki miodu. Ja go podgrzałem, żeby łatwiej uzyskał konsystencję, taką, którą będzie można łatwiej wymieszać. Sok z połówki cytryny. I następnie wszystko to zalewam wrzącą wodą. Jeżeli nie jesteśmy pewni wytrzymałości naszej szklanki, zostawmy łyżkę, która odprowadzi nadmiar ciepła. Wszystko zamieszajmy i właściwie nasz syropek jest gotowy. Bogaty we wszystko to, co najważniejsze. Miód, witaminę C i witaminę W ze Szkocji. Na zdrowie! I pamiętajcie, nie przesadzajcie.